Siemaneczko koledzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy robić sobie króciutki locik na dwa trzy kilometry. Same samce dzisiaj wyłapię. Oczywiście nie takie, które siedzą na jajkach albo na młodych, tylko takie, które są, że tak powiem, już po lęgu. No i tak. Z nowości mogę wam powiedzieć, że niestety miałem choróbsko, yy, prawdopodobnie adeno. Został mi tylko jeden młody z tego roku. Nie, przepraszam, dwa. Ten pocztowy tutaj, młody, siwy. Ten. I ten koczek biały. O, ten. Trochę gołębi zdechło, też troszeczkę starych zdechło. A i widzicie, tutaj w, w rogu też siedzi młody Budapeszt, jak widzicie. Spokój, spokój. Tam około Zamojskiego. O. Takie coś latało w sobotę bodajże. Dziadek złapał, od, od razu do gołębnika wrzucił i nie wiem, czy przypadkiem to mi to tej, tego choróbska nie przywlokło. Ale on wygląda na zdrowego, no. Patrzcie. Nie wiem, no. Mówię dziadkowi, że jak coś łapie, to żeby yy, do klatki dawał, on od razu wpuszcza na gołębnik i to takie są właśnie skutki tego. No i tak, w końcu te jasne mi się wykluły. Tutaj pod tym koczkiem siedzi młody jaśniaczek. O. Taki duży jest. Ładny go pasą, widzę. Tutaj drugi jaśniaczek. Mam nadzieję, że żyje. Żyje. O kurde, powiem wam, że młode w misce. Pożyje dwa trzy dni. Do, do, do tygodnia. Już takie lekko w piórach jest i zdycha. Nie wiem, naprawdę mam makabrę w tym roku z tymi gołębiami. Nic młodego nie mogę uchować, naprawdę nic. Ten taki niby wyszwanc mi też zdechł, taki wiecie, ten siwy białolotek. I tak to wygląda wszystko paskudnie. No, zaraz wyłapię gołąbki na trening. dwa trzy kilometry z Stasina będą leciały. A tego, tego samczyka wezmę na pewno. Tego, tego. Bo tu dużo gołębi jest właśnie teraz, nie ma lęgów. Także można spokojnie je brać. Tego bociana będę musiał dzisiaj zutylizować niestety, bo nic z niego nie będzie. On już nawet z gołębnika nie chce wychodzić. To jest prawdopodobnie zapalenie wola, coś takiego ludzie pisali. Nie wiem, musiały coś zjeść, jakiś nawóz czy coś takiego. Zostaw. Nie wiem, bo one tam latają czasami daleko do... Gdzieś na pola pewnie, czy coś tam i mogę coś zeżreć. No nie bij go. Mogę zobaczyć, to tutaj ten widen mi osłabł. Ten no. I teraz ta samiczka od razu sobie znalazła już innego samca, jasnego sobie znalazła, także on też leci, bo mnie normalnie wkurwia takie coś, że za przeproszeniem, że normalnie jakiś tam gołąb osłabnie czy coś i normalnie samica jak jakaś taka, nie powiem co, idzie od razu do innego samca. Dwa, trzy dni już pyk w, w parze z kolejnym już i już już się parzył. Ja nie chcę takich koków chować, mnie to normalnie zaczyna denerwować już.
Także tak to właśnie wygląda wszystko. No niezbyt ciekawie póki co. Same problemy w hodowli. Mam tylko nadzieję, że te jaśniaczki mi się uchowają. Że coś z tego będzie. Bo gołębi już sporo zdechło. Tu też niedługo powinny być jajeczka od tej niemieckiej. Już te patyczków nas nosiły. Także fajnie, fajnie. Ale nie wiem, czy z tych, tych jajeczek coś będzie, no. Dostałem wczoraj do wody elektrolit. Strasznie dużo też piją wody. Nie wiem, co jest za choroba. No ludzie pisali, że może być zapalenie wola, jak skoro tyle piją i takie... Jak ten, jak biorę gołębia do ręki, to taką wodą wymiotuję, takim nie wiadomo czym. No wodą w sumie taką, no. No, tak to właśnie wygląda. Zaraz wam jeszcze pokażę jedną rzecz. Już nawet te gołębie się ciągną za mną wszędzie, nie tylko na działce jak jestem, tylko nawet jak jestem w domu, to już mi... <laughs> już muszą do mnie przylatywać skądś. Zaraz wam pokażę, pójdziemy tutaj do tyłu. E, chwilkę, muszę klucze wygrzebać z tych kieszeni. Dobra. Także tak, no. Tutaj siedzi taki pocztus. Eee, zaraz wam włączę z latarką, bo nie widać tego. Chwilkę, czekajcie. No także tak, siedzi taki pocztus i z nim była taka historia, że on nie przyleciał do mnie ani nic. Tylko siedziałem sobie spokojnie w domu, nagle domofon do drzwi i sąsiad przychodzi. A taki w ogóle co nie związany jest z gołębiami. Mówi, że był z psem na spacerze, znalazł takiego gołębia w trawie, a wie, że ja trzymam. No i mi go przyniósł, ale nie daję go do gołębi, bo wygląda mi, nie wiem, na chorego troszeczkę, bo mało je, mało pije. Taki jakiś płowy chyba będzie. Taki słabizna taka troszeczkę, ale kolorek ma ładny, ale na pewno go nie wpuszczę do swoich, bo już mi wystarczy tych zaraz, tych chorób, tego wszystkiego, bo to dajcie spokój. Dobra, już nie przedłużamy, taki właśnie gołąbek fajny. Zaraz łapię ptaszki na ten trening, bo to nie można nazwać tego lotem. A właśnie, jeszcze jedno. Patrzyłem oddział i to jest jakiś tam coś tam z Elblągiem, jakiś elblągowski, coś tam, coś tam, coś takiego. Jak znajdę zdjęcie, to wam wstawię dokładnie, jaki to jest oddział. Ale chyba obrączka bazarowa, nie wiem, no taki młódek, nie chcę jeść za bardzo, ani pić. Dobra. Łapię zaraz gołąbki do klatki, samczyki. Jeszcze wam nagram, co złapię właśnie do tej klatki i później już będziemy się widzieć na miejscu wypuszczenia, także no do zaraz. No i jestem i u mnie jak zwykle, jak w gołębniku miks, taki na locie będzie miks. Leci troszkę pocztowych, dwa jasne i jeden Budapeszt. Łącznie tu miałem chyba siedem sztuk. Słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery, siedem, no. Także takie polecą. Tyle jest wolnych samczyków, co nie ma młodych ani jajek. Teraz coś jeszcze może jakąś jedną samiczkę dołapię. Zobaczymy, ale oto na pewno leci. Oto taka drużynka malutka. <laughs> No. Także zaraz jeszcze, może coś jeszcze dołapię.
Dobra, jestem z powrotem, jednak leci osiem sztuk. Jeszcze taki czarny kok będzie leciał. Także osiem sztuk będzie. Dobra, i teraz już widzimy się na miejscu wypuszczenia. Jak tam dojadę. Także dobra, do zaraz. Poszły koledzy. Mam nadzieję, że trafił do domku. trzy kilometry stąd mają, pogoda ładna, godzina ósma sześć. Mają lecieć w tamtym kierunku. I tam chyba pójdą od razu. Tylko tutaj kurde trochę drzew jest i pewnie ich już nie będzie widać zaraz. Yy, kurde. Nawet kółka. A, to są, dobra. Czekajcie, podejdę sobie bliżej. Zabiorę manatki swoje. Zaraz je gdzieś wyhaczymy jeszcze na niebie. Mam nadzieję, że się jeszcze uda złapać je. Yy, czekajcie. Takie pola, widzicie, ładne. Kurde, poszły jak strzały. Chyba nie ma, już nawet nie kręcą się tutaj. Nie, to nie, nie mój. Czekajcie, wyjdziemy wyżej troszkę. Może gdzieś będzie je widać. Kurde, chyba nie ma. Chyba poszły od razu, ładnie. Czekajcie. A teraz się przejdę tędy jeszcze. Gdzieś tam powinny iść. Ale poszły jak strzały. Pewnie dlatego, że z pocztowymi były. Jakby same leciały jasne, czy jakieś tam inne moje koki, to by pewnie było dłużej, trochę by się pokręciły. Nie, no nie widać ich. O, taki krótki, krótki kurczę pokaz wypuszczenia. Bo nie widać już ich nawet, już gdzieś zniknęły. Także pff, tak to wygląda właśnie, widzicie koledzy. No ja ich nigdzie nie widzę. Tu czyste niebo. Tam czyste niebo. Nie widać. No, ale jeszcze możemy się przejść tutaj, jak chcecie, wam nagram taki... Aha, nie, nie przejdę, bo to teren prywatny, dobra. Już chciałem tutaj się ładować, a tu... Dobrze, że zobaczyłem tą... tą tabliczkę. No. No nie ma już ich, poszły. Mam nadzieję, że prosto do domu. Na pewno, tak, bo są gdzieś trzy kilometry, gdzieś tak będzie, to dla nich to jak na piechotę. Dobra koledzy, chciałem trochę dłuższy ten nagrać, jak się kręcą tutaj gdzieś, ale widzę, że nawet się nie pokręciły, tylko od razu poszły wszystkie do góry. Znaczy do góry, no w stronę domu od razu, tam. Dobra koledzy, będę chyba kończył. Krótki taki odcinek, no. Zawsze jak coś się chce dłuższego nagrać, to to gołębie się nie chcą, nie chcą kręcić się, tylko prosto do domu lecą. <laughs> Dobrze niby, ale chciałem coś dłuższego nagrać. No trudno. Tam jest Stasin. Chciałem tam przejść na drugą stronę, ale to wszędzie tory i nie ma jak niestety. No.
Także tak, stąd będę robił najczęściej właśnie loty, bo ładna okolica, pusta, cicho tutaj jest ładnie. Gołąbków nie ma już. Ładne niebo, widzicie, czyściutkie. Pewnie pognały prosto do domu. Dobra. Też będę się zaraz zawijał stąd. Nie ma co stać, jak gołębi tutaj nie ma. Poszły. Dobra. To tak jeszcze kończąc, możecie mi tam napisać, jak pomóc gołębiom właśnie tym, co wiecie, mają te zapalenie wola chyba, coś takiego. Może zdychają cały czas. Możecie właśnie mi pomóc. Znaczy pomóc, no napisać co, co mogę im podać. Żeby jakoś pomóc. Czekajcie, że się rozejrzę. Nie, poszły jak strzały, to przez pocztowe. Następny trening zrobię bez pocztowych. Tam idą jakieś dwa, ale to nie. Jakieś pocztowe, ale nie moje. Może przyjdą jakieś obce z moimi, zobaczymy. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się koledzy. Do następnego, cześć.